Okej, cześć, ja jestem tabupl, a to jest pierwszy od mojego, no wygląda na to, że hipokratycznego, hipokrytycznego, no mniejsza o to, w każdym razie od mojego zniknięcia.
Go to the I'll search for other survivors and then I'll try alone.
Eee, nie mam czasu, żeby <laughs> nagrywać, to jest, to, to jest prawda, że nie mam czasu, żeby nagrywać, z tym nie kłamałem wtedy, jak, jak mówiłem, że odchodzę.
Storm was a disaster.
I dalej nie mam czasu, żeby nagrywać, ale po, po prostu pomyślałem sobie, że lubię to.
What a mess.
A skoro to lubię, to powinienem znaleźć na to czas, bo chociaż nawet, żeby nagrać jeden filmik w tygodniu. Nie wybiję się w ten sposób na YouTubie, no ale nie, nie o to chodzi. Znaczy, jasne, fajnie by było, ale nie o to chodzi. Po prostu to lubię i tyle. Cóż to za gra? Jest to gra Dead Island Riptide, jak pamiętacie. <clears throat> Grałem w nią niedawno, w sumie, znaczy no niedawno, biorąc pod uwagę ostatnie filmiki na moim kanale, to całkiem niedawno. Przeszedłem prolog tam na tamtym statku, uciekliśmy z niego. No i tak. Pytanie tylko, co ja mam zrobić. Jest tu jakieś wyzwania, porady, notatnik doktora Kesslera. Może to jest to? Nie. Bo mi by się przydało... Przydał jakiś dziennik zadań. Może L? Tak. Mm. Zadania. Rozbitek. Dołącz do pozostałych ocalałych. Główne ukończenie. No dobra.
Storm was a disaster.
Mam em, jakiś nożyk. Pięści, no i nożyk. Dobra. Czyli nie jest najlepiej z moim wyposażeniem.
It's dangerous here. You're safer back in the camp.
W obozie będzie bezpieczniej. Pytanie, czy obóz jest tam w prawo, gdzie są na tej mapie znaczniki, czy tam w lewo. Dobra, pójdę w lewo. Tylko... Jak to się podnosi? A nie, ja mam lepszą broń, dobra, to bez sensu. Ale zawsze wybieracz wezmę, cokolwiek to znaczy. No więc filmy raczej nie będą bardzo często, chociaż postaram się przynajmniej ten raz w tygodniu, dwa razy coś wrzucić. I jak będę mógł, to oczywiście więcej wrzucę, to nie jest tak, że to będzie jakiś limit, tylko że po prostu mam mało czasu. I jeśli, jeśli znajdzie mi ochota, żeby nagrywać trzecią grę naraz, to znaczy mogę jedną nagrywać, mogę dwie nagrywać naraz, ale nie będę nagrywał trzech, bo wtedy człowiek się gubi i to nie ma sensu. Przy oczywiście mojej ilości filmów, nie? Mm, <clears throat> więc Kurczę, nie chciałem tego jeść, chciałem podnieść. Więc jeśli będę miał ochotę nagrywać trzecią grę naraz, to mnie powstrzymajcie wszelkimi środkami. Dlaczego nagrywam Dead Island Riptide? Bo to obiecałem. Znaczy, powiedzmy, że obiecałem. Dostałem tę grę od... Matko. <laughs> Kto to wydał? Od Techlandu. I im powiedziałem, że to nagram. No i nagrałem w sumie <laughs> prolog, ale warto by jednak teraz nagrać coś więcej. Oj, coś klatkuje. Warto by nagrać teraz coś więcej, żeby nie okazać się kompletnym hipokrytą już.
What's in here?
Bo jestem nim w ogóle wracając do nagrywania, więc chociaż nagram to, co miałbym nagrać. Ta gra nie jest chyba długa, ona trwa <clears throat> z dziesięć godzin max. Więc to jest no, z grubsza parę odcinków. Oj, oj, coś mi klatkuje, będę musiał potem pozmieniać. Mogę to rozwalić, nie? Będę musiał pozmieniać coś w grafice. <clears throat> No, sorry, chrypkę mam. Z tej strony da się wejść? Też nie. A, da się, dobra. Jak otworzyć te drzwi? No ja chcę tam wejść. Kurde. No, zmysł er pe gowca, żeby wszystko przeszukać, nie? To jest jednak... Sięgam tam. Tutaj sięgam. Ale tam? Nie, tam naprawdę da się, na pewno da się wejść. Co do tego nie mam wątpliwości, tylko jak? Może jakoś od góry, nie wiem. Hmm. Tylko potem bym nie wyszedł. Pop, postęp wyznania, poszukiwacz skarbów. Dobra. Nie, to nie. Idę do tego obozu. A zaraz, ten obóz może rzeczywiście jest tam, bo jakieś kropeczki mnie prowadzą w tej minimapie. Już nie pamiętam, jak to wszystko działa. Ale zresztą to nie jest tak też, że oczywiście ja to nagrywam tylko dlatego, że powinienem to nagrać. Ale też dlatego, że to jest gra, na którą akurat w tym momencie w sumie mam ochotę zagrać. Inaczej bym pewnie tego nie robił. No, rajska wyspa. Fajne klimaty, można postrzelać do zombiaków. Natomiast co do formy, jeszcze nie wiem, mam fajny pomysł na jedną formę filmów. Nie będę się z nim zdradzał, bo nie wiem jeszcze, czy to zrobię, bo to może być zbyt problematyczne. W tym odcinku raczej tego nie będzie. Ojej, ale klatkuję, o matko. W tym odcinku raczej tej formy nie użyję, bo po prostu może to być dla mnie zbyt problematyczne.
Maybe there's something inside.
Czemu nie mogę tego przeszukać? Tam mam, bo może tam nic nie ma. Niska ta postać trochę się wydaje. Ale dobra. Miałem iść tam chyba. A. Mm. No tak. Jest tu jakaś mapa w ogóle, ale taka... Jest, ale ona się odkrywa z czasem. Nie chcę znacznika. Chcę obejrzeć. O, tu będzie jakieś miasto. A, tam w prawo się nie będzie dało bardziej pójść. No nic, myślałem, że to będzie cała wyspa. No dobra. Trudno. I chciałbym też poza Dead Island, ale to musiałbym sobie naprawić coś, bo nie chce mi działać. Musiałbym... Chciałbym skończyć Gothica, bo tam też nie zostało zbyt dużo tych odcinków. Myślę, że w dziesięć odcinków powinniśmy skończyć grę. A bardzo chciałbym to zrobić. Z paru powodów, ale to może <laughs> powiem, jak będę nagrywał. Mm. Poza tym mam ochotę nagrać BioShock Infinite, ale raczej mi się nie uda, przynajmniej na razie, bo mam Dead Island i Gothica do nagrania, więc trzeciej gry nie wrzucam. Pomóż bronić obozu. Czemu on tak wolno idzie? Bo, a, bo on tak wolno chodzi, jak się nie biega. Dobra. Więc... To jest zombie? Tak.
I set you free!
Giń. Śmierć żywym trupom, trzydzieści na dwieście pięćdziesiąt. Pewnie muszę dwieście pięćdziesiąt trupów zamordować, żeby to dostać. Nie powiem, żeby mnie za, za, zadowalały klatki. Fuck, jak to się robi? A, to jest cutscenka. E, znaczy, ten. Trzeba wciskać przyciski. Matko. Jaka rzeźnia. No, co jest? Uderzaj, stary.
Dobrze. Teraz pozbieram kasę. Uleczę się batonikiem. Eee, dlaczego BioShock Infinite? Bo po prostu mam ochotę w to pograć. To jest bardzo fajna gra. Zdecydowanie, moim zdaniem, najlepsza. Na pewno zdecydowanie jedna... Co to jest? Na pewno zdecydowanie jedna z najlepszych zeszłego roku, tak ogólnie. Moim zdaniem nawet najlepsza gra zeszłego roku. Przynajmniej z tych, które miałem okazję zagrać. A może to był dwa tysiące dwunasty? Nie, wydaje mi się, że w dwa tysiące trzynastym wyszedł BioShock Infinite jakoś na początku.
What do we have here?
Więc... Ale naprawdę gra jest wyśmienita. Oj, oj, oj. Pistolet by się przydał, co? Broń obuchowa, poziom umiejętności jeden. Super. No zombiaki zazwyczaj lepsze są jakieś maczety, ale nie mam maczety, więc walczę bronią obuchową. I tak się pewnie niedługo zepsuje. Gdzieś tutaj był wskaźnik, o tam jest wskaźnik wytrzymałości broni, no właśnie. Great. Great. Może ten odcinek trochę dłuższy zrobię? Zobaczymy. Taki inauguracyjny. Nie no kurczę, no... <laughs> Głupio się czuję z jednej strony nagrywając, ale z drugiej strony dobrze, bo naprawdę lubię to robić, no. Nie powiem, żeby tak nie było. Inaczej bym tego nie nagrywał. Ale... Kurczę, ale klatkuję. Nie, na kolejnym, w kolejnym odcinku będę musiał... O, można naprawiać i tworzyć, fajnie. Zepsuty prowizoryczny nóż. Aha, to jest siła obuchowa, a to jest... Naprawy w takim razie. Tak. Um, mam dużo pieniędzy. Ulepsz. Zepsuty mocny łom. Da się to ulepszyć? Ulepsz. O. Fajnie. Stwórz. Zagwozdka. To jest dobre w ogóle. Parę gwoździ zamieni każdą pałkę w zabójczą maczugę. A o to chodzi. No dobra.
Thank God you're with us.
Teraz mam iść do tamtego, żeby pogadać, tak?
I wasn't even supposed to be here.
Oh, thanks heaps. Those monsters nearly got me. Yeah, I heard from Harlow that you were coming.
Czy ja mam zadanie, żeby naprawić broń? Bo właśnie to robiłem.
I'm stuck here because of that damn monsoon.
You don't look too good.
Nie, jest coś innego do zrobienia. Ała. Mm, no, chodź Trevor.
Oh, thank God. We beat them back. Oh, Jesus. I thought we were goners. Where the hell did you come from?
Mm, no niech zgadnę, ze statku.
We were on a ship, but, but that isn't important. That bridge is putting us all at risk.
A, on nie wiedział, dobra.
We need to do something about it.
You're not telling me anything I don't know. The bridge is our bloody weak spot. We've got some fences. Maybe securing the other entrances will slow them down. But I need you to put them up. Can you lend a hand?
<sighs> Poziom trudności trzy na pięć. Punkty doświadczenia trzy na pięć. Nagroda gwoździowiec. No dobra, rozpocznij.
I'll try.
Ah, I appreciate it.
A, bo ja gram kobietą.
Grab the rolled fences and put them up in the designated spots.
Tylko, ej, właśnie, bo ona miała... Ona miała e, jakieś konkretne umiejętności na jakąś broń lepsze. Walka, furia, sztuka przetrwania. Ale w czym ona jest taka jakaś... Broń sieczna, broń sieczna, broń sieczna. Kurde, ja sobie ulepszyłem obuchową. No trudno. Przeżyję jakoś. Co ja mam zrobić? Naprawić ogrodzenie. Tutaj, tak? Aha, no, szybko się naprawiło. Okej.
That was close. I'm glad you made it.
Okay. Tylko... No dobra. To powstrzyma zombiaki, no ale no, no, no nie powiem, <laughs> że to była najlepsza obrona. Jeśli to się da tak łatwo zamontować. Chociaż one głupie są, to może nie dadzą rady tego. Co to jest? No, mydło. Napój. Batonik nie warto, mam dużo życia jeszcze. A most zostanie, no bo muszą jakoś przecież wychodzić. Tylko... A, to jest na zewnątrz? Nie, to jak ja mam to zamknąć? Może chodzi o to... A, tutaj jest, dobra. Czemu ja to muszę robić? A nie, oni, oni sobie nie dadzą rady, że zamontować te? Nielogiczne trochę. Ale co tam? Nie chodzi o logikę, chodzi o fun. Um, I czemu to zadanie ma poziom trudności trzy na pięć? <laughs>
Yeah, that will slow them down. Thanks.
Nie rozumiem. Powrót do rzeczywistości, przygotuj się do obrony obozu. Aha, bo może to jeszcze jest jakoś połączone z obroną obozu, tak?
Fucking freaks.
We need to hold them back. Here they come!
Ale którędy? Pewnie mostem, co?
We need to hold them back. Here they come!
Fucking freaks.
Tu zabieram tę amunicję, magnes też sobie wezmę. Nie mam co prawda pistoletu sygnałowego, ale... Siła hordy? No proszę. No nie no, w ten sposób to ja mu kurde nic nie zrobię. <clears throat> Ja muszę iść na most. Wow, sto trzydzieści dolców za niego. O, tak to się robi. Nice. Szwendacz. Nie powiem, żeby nazwy były jakieś wymyślne, ale... Fuck, <laughs> zabito ocalałego. Aha, to ja muszę zrobić, żeby nikogo nie zabili. Czemu nie ma moich ogrodzeń? Tak to przez moment byśmy chociaż mieli ten... Kurde. Taka beznadzieja. Fail. Dobra, teraz na innych trzeba lecieć, bo mi zaraz kogoś zamordują. No wy sobie we dwójkę poradzicie chyba, co? Teraz tutaj. No to trzeba tak robić systematycznie się przemieszczając, bo inaczej mi pomordują ich. Tam se poradzisz chyba. Kurde, mam mało wytrzymałości trochę. Ciekawe, czy to się da zwiększyć tak normalnie. Bardzo fajną grą, która ostatnio wyszła, tak na marginesie, jest South Park, The Stick of Truth, po polsku Kijek Prawdy. No, tak zostało przetłumaczone. W sumie nawet nie najgorzej przetłumaczona nazwa, <laughs> ale... Ale nie chce mi się wydawać akurat na to forsy, więc <laughs> nie, nie czuję jakby te, takiej potrzeby, <clears throat> żeby na tę akurat grę wydać forsę.
Więc <clears throat> nie, nie mam, ale gra naprawdę dobra, polecam wszystkim. Miałem okazję widzieć.
Bloody hell, that was close. Struth. I was hoping it wouldn't come to that, but they would have overrun us. Now, the fences are working, but you were right about the bridge. We need to blow it. It's too dangerous. Take this flare gun and use it to ignite the barrels by the bridge.
Wysadzić most? Ale przecież nie ma wtedy... No jest wyjście, ale tak... No dobra. Co ja mam zrobić? No wysadzić most, tylko że... Aha! Przydałaby się broń. Giń. Żyleta. Kurde, jak ja mam wysadzić most, jak oni tutaj ciągle nacierają? Ile ich jest w ogóle? Fuck. Się zaraz zginę. A ja jestem tą murzynką, dobra. Bez ten, bez, bez rasizmu oczywiście. Kurde, koleżka zginął. No, tą bronią od razu lepiej. Oj, oj, oj. Co ja mam zrobić, żeby dotrzeć do tych beczek? No bez przesady, kurde. Dobra, spróbuję to zrobić prawidłowo. O właśnie, czyli tak. I już się tędy nie dostaniecie, zombie.
Oh, thank God. We beat them back. I was not gonna like this, but uh,
Dobra. Super.
I heard the explosion. You blew the damn bridge? Was that really necessary?
Oh, thank God you survived.
Yeah, now I owe you something, motherfucker.
Get up, you son of a bitch. I owe you something too.
Whoa, whoa, whoa! Apparently you've all met.
I know what it looks like, but I swear to God I meant you no harm. That operation was out of my hands. It was Serpo.
So who was he?
He works for a private concern. His superiors own my superiors, and they're the ones calling the shots. I'm sorry for what they did to you, but there's no way that he could...
What exactly are they doing here, Colonel?
The rumour is they're trying to weaponize this plague for use as a bioweapon. Being immune, my guess is your blood is essential for their research.
You knew this, yet you did nothing to stop them.
I'm a soldier. I follow orders.
Well, soldier, here's an order for you. Go fuck yourself.
Just listen to me. I can help you. There's a military outpost in Henderson, and I know the commanding officer. They have food, water, weapons, and a way off this bloody island.
Last time we trusted the army, they threw us in a cage.
Look, I understand how you feel, but we don't have much time here. This island, it's about to be nuked.
Newt!
Yeah, we heard that same story on Banoi. Ain't no bombs fell there.
Are you sure about that?
This would explain all the air traffic recently. Choppers flying out with equipment crates.
That's right. They have to cover up what they've done here. And once they're through evacuating the island...
They're dropping a bomb?
No tak.
Listen, I trust this asshole about as far as I can throw him.
To jest sensowne rozwiązanie.
But if what he's saying is true, we should hear him out.
We need to get off this goddamn island.
Fuck me, man.
So, Henderson it is then.
If that's the case, then we're all coming with you.
All right then. Let's move. Only five of us are immune, so some of us should stay and defend the camp while the rest scout for a way out of here.
Good. Let's get to it.
All right, Colonel. But if you're lying to us, God help you, because we sure won't.
Hey, come here.
Okej, to jest chyba idealny moment, żeby zakończyć ten odcinek. Em, Mam nadzieję, że wam się podobało. <laughs> Zapraszam do e, kolejnych odcinków, e, do innych moich filmów, które się, mam nadzieję, pojawią jeszcze w przyszłości. E, Mam akurat dzisiaj mam wolny dzień, wolną niedzielę, a więc mogę nagrać trochę więcej. To jest, to jest fajne, podoba mi się ten motyw. <laughs> Natomiast, e, no. E, Sorry, że mnie tyle czasu nie było, ale naprawdę nie miałem czasu i teraz też nie mam, ale jak już mówiłem, pomyślałem sobie, jak coś lubię, to powinienem na to znaleźć chociaż te, te pół godziny w tygodniu, żeby nagrać jeden filmik, nie? Chociaż tyle. Jak się da, to oczywiście więcej. No dobra. Yy, trzymajcie się, do zobaczenia wkrótce i na razie.